Proście, a będzie wam dane. Po prostu proś o to, czego potrzebujesz. O wiele lepiej jest poprosić i pogodzić się z odmową, niż w ogóle nie zapytać i męczyć się z myślą, co by było gdyby, co by było gdyby tamto, osiamto. Proś o lepszy stolik w restauracji, poproś o zmianę klasy w samolocie, poproś o podwyżkę, na którą może od jakiegoś czasu już czekałaś. Pytaj, pytaj i pytaj. Zanim nie zapytasz, odpowiedź zawsze będzie brzmiała nie. Ale może akurat spotka cię niespodzianka. Jeśli o coś prosisz, masz przynajmniej większą szansę dostać to, czego pragniesz. Nie oczekuj, że ludzie będą wiedzieć, co ci chodzi po głowie. Pomyśl, czy nie jest tak, że wiele rzeczy, które nas ranią, biorą się z naszych wielkich oczekiwań? Pracujemy ciężko, licząc na podwyżkę lub awans, a one nie nadchodzą. Poproś o to, na co Twoim zdaniem zasługujesz. Bo co może się najgorszego spotkać, jeśli nie poprosisz? Prawdopodobnie dalej nic się nie zmieni. Ale jeśli powiesz jasno i wyraźnie, na czym ci zależy, otrzymasz przynajmniej odpowiedź i będziesz wiedziała, na czym stoisz. Kiedy pytasz, pamiętaj o kilku zasadach. Po pierwsze, musisz wiedzieć stanowczo i czuć, że możesz otrzymać to, o co prosisz. Po drugie, pamiętaj, aby Twoje myśli i emocje były spójne, aby miały pozytywny dialog. Po trzecie, bądź konkretna. Po czwarte, zwróć się do osoby decyzyjnej. I po piąte, pytaj wiele razy z uporem, tak jak wtedy, kiedy byłaś dzieckiem.